Cześć, jest szósta rano. Szykuję Maxowi jedzenie, bo dzisiaj zabieram go ze sobą na budowę do pracy. <laughs> Już on by chciał teraz. No i tak zaczyna się dzień. Zjedliśmy śniadanie z Emilem. Borys śpi, a my uciekamy robić listewki. Dojechaliśmy. Emil już tam bramę otwiera. <laughs> Bramę. Siatkę naszą tutaj. Już mogę wjeżdżać, poczekajcie. O. O. No idziemy robić, słuchajcie, bo żeby to było skończone, bo piana pur yy, niebawem tutaj będzie u nas na tym, na lofcie i, i na górze, także ocieplenie. Nie wiem, czy tutaj mm, wiecie, o, Emil jest już tutaj.
Siemano.
Wysiadamy. Dzisiaj, dzisiaj wzięliśmy pieska ze sobą. Wczoraj siedział cały, cały dzień w domu sam, a dzisiaj mówię, nie robimy już tam na lofcie, więc będziemy mogli go tutaj sobie wziąć. Niech sobie pobiega. No i tak. Ci, co nie oglądają mojego męża, <laughs> mogą zobaczyć, o, że już jest zrobiona elewacja tutaj z tej strony. Znaczy to nie jest, to nie jest jeszcze na gotowo. To, żeby było na gotowo, to jeszcze z tego co wiem, struktura przychodzi i dopiero wtedy farba. Ale to na, na dzień dzisiejszy może być i to tak może na razie zostać. Zabezpieczone jest. Domek stoi jak stoi, już pokazywałam przed chwileczką. <laughs> O, jest. Bramę garażową Emil, kurczę, tak tam popisał ubrudzona. Mówiłam mu nieraz, żeby to już umył.
Żeby właśnie nie było żadnych tam rys czy coś, jak nie, to dostanie ode mnie opierdziel. Słuchajcie, tutaj jest ścianę. Właśnie nie wiem, czy oglądacie też e, mojego męża. Większość pewnie i tak ogląda. No ale ci, którzy nie. E, ściana druga zrobiona. Jeszcze jest sporo do zrobienia, żeby wyglądała jak po przeciwnej stronie. No słuchajcie, idealna teraz pogoda, żeby to robić, a my musimy coś innego, ponieważ tamto nas goni, tamto jest priorytet, zrobić, położyć membran, znaczy membranę. Membranę będziemy mieli tutaj, ktoś przyjdzie nam to zrobić, ale listewki poprzyczepiać, żeby właśnie móc potem tą membranę na ocieplenie, jak piana pór przyjdzie, żeby była ta wentylacja. Hmm. Także sporo do, do, sporo do roboty. No mówię, no tutaj by było fajnie już robić, gdzie pogoda właśnie akurat dopisuje, bo nie jest, jest ciepło, ale nie ma słońca. No niestety e, musimy co innego porobić, ale mam nadzieję, że już wkrótce będziemy mogli właśnie coś e, skończyć tam i zacząć tutaj coś innego, ponieważ mówię, przy, przychodzimy, będziemy przychodzić codziennie rano, żeby jak najwięcej pracy zrobić. Co jeszcze, słuchajcie, dwie ściany, to jak widzicie z przodu i tył jest nieruszony. Musimy to zrobić przed zimą, żebyśmy się w, z tym wszystkim wyrobili. No ale dobrze. Tutaj nie będę naprawdę dużo mówić. Wiadomo, słuchajcie, e, pracy jest, no wiadomo, dużo, jak to na budowie. Garaż, o, mój mąż płytki sam położył. E, kładł pierwszy raz. Słuchajcie, jak na pierwszy raz to jest rewelka. Nic dodać, nic ująć. Także bardzo mi się podoba. <laughs> Fakt faktem, że to dopiero tylko garaż zrobiony, a gdzie tu jeszcze przed nami sporo, sporo e, pracy e, i sporo miejsc. Ja już bym chciała też właśnie, nie, żeby było szybko zrobione, żeby można się było wprowadzić. E, nawet później sobie coś podokańczyć, chociaż ja wiem, że wtedy zawsze jest a teraz nie trzeba, teraz e, może to trochę później porobić. Nieważne, dobra. Kotłownia e, jest zrobiona. Tutaj Emil troszkę pozasłaniał.
Płytki są położone, oczywiście na podłodze, no trzeba będzie potem je ładnie, no i wszędzie, nie? No wiadomo, trzeba potem wszystko będzie domyć. Ja, słuchajcie, przychodzę czasami, biorę tą miotłę. <laughs> Przyszedł Maksiu z Emilem. Biorę tą miotłę i sprzątam i to tak codziennie bym mogła robić, bo codziennie gdzieś tam się coś pownosi. E, wczoraj tam właśnie Emil u góry e, tam obczyszczał trochę, e, jak tynki były napryskiwane. O, zobaczcie, jeszcze drabina została tutaj nam z wczoraj. Właśnie dzisiaj będziemy tutaj robić te y, listewki. Y, no i słuchajcie, no i właśnie mówię, y, wziął, wczoraj Emil tam obczyszczał trochę te belki, dzisiaj, y, dzisiaj, wczoraj potem, po, zanim skończyliśmy, ja to robiłam. Y, Emil wtedy przy, ten przyczepiał belki, a ja mówię, dobra, to ja tam poogarniam też, właśnie żeby na dzisiaj już było czyste. Jeszcze jedna strona mi została. No i oczywiście, jak mówię, wszędzie wszystko jest znowu brudne. Będę musiała wziąć miotłę i, i to znowu posprzątać. Och, no i tylko wam pokażę jeszcze tutaj. Ale to już mówię, to już Emil też pewnie po, tam wczoraj pokazywał, bo też byliśmy. Takie listewki, te co są tutaj. E, trzy takie idą na środku i dwie po bokach. Max? O, on teraz nie zejdzie, poczekaj chwilę. Bo Emil śniadanie mu tam daje Max, Maxowi. O. Przy oknach też musimy zrobić właśnie zabezpieczenie. Mm. Potem chłopaki przyjdą i, i położą tą naszą membranę. O, tutaj też leży. Tu jest też zrobione wszystko. Garderoba. Został właśnie nam tutaj przedpokój. Znaczy przedpokój, no tak. Tutaj o. Korytarz w sumie. No i ta nasza siłownia. Nie widać tutaj, ale nic nie ma. O. <laughs> O, a on już się, no, chce się bawić, cokolwiek. O, zobacz, zobacz, jak papier dorwał.
Będzie zajadał. Dobra, idziemy.
Co tam? Właśnie, już nie będę przedłużać, tylko idziemy e, pracować, bo wiadomo, że czas leci, a jeszcze nic nie zaczęliśmy robić, to ale mówię, to jest tylko chwilę, y, takie migawki i już uciekamy do pracy.
Słuchajcie, jak to na budowie, zawsze coś trzeba zrobić. My jesteśmy teraz z Emilem tutaj z tyłu. Robimy, znaczy robimy, wymierzamy na barierki. Rysujemy, jak to ma wyglądać w sumie. Odmie- bardziej odmierzamy, no bo tutaj u góry, słuchajcie, z tyłu, zobaczcie, jest tutaj domek. Moment, ja sobie wyciągnę o, sticka. I u góry nie ma barierek. A my potrzebujemy, wiadomo, zabezpieczenie. Początkowo miał być w projekcie balkon. Ja nie chciałam balkonu z tyłu i dlatego właśnie tutaj działamy z Emilem.
Tak, a dokładnie, a dokładnie yy, wybraliśmy już najlepszego ślusarza, jakiego udało nam się w sumie znaleźć. On czekał generalnie tylko na to, jak będziemy gotowi. No już jesteśmy gotowi, zaczynamy od yy, yy, tych żygowników albo balustrad francuskich, jak kto lubi na to mówić. Yy, I co generalnie? No robimy sobie projekt z głowy i rysujemy yy, barierki sześć centymetrów, szczelina co dziesięć centymetrów, na wysokość metr dziesięć, metr piętnaście i zobaczymy, jak to wyjdzie. Rysunek normalnie techniczny. Już mi się, wyłącz kamerę, <laughs> pomożesz mi podłączyć i zaraz odpalisz, pokażesz.
Dobrze. Pomagam. Wizualnie takie barierki chcemy. O, sobie narysowaliśmy. Na górze mają takie być. Mi odpowiadają, czyli sześć centymetrów mają te barierki, tak, listwy, szabelki, a tutaj właśnie dziesięć centymetrów odstępu.
Szczebelki.
Idealne. Ale musieliśmy to zobaczyć wizualnie, czy na pewno będzie dobrze. Idziemy dalej.
A gdzie dla mnie miejsce?
<laughs> Podsiadł cię, siedział z tyłu.
Ale gorąco. Uh. Dobra, jedziemy do domu, kończymy na dzisiaj i lecimy. Jest mi tak już teraz gorąco. Emil się narobił, ręka go boli. <laughs> Zaczynamy jutro nowy dzień. Do zobaczenia. Buziaki.